Cześć, witam was LoLus.
I Macos.
I dzisiaj trochę niecodzienna operacja. Rozwiejemy wątpliwości pod tytułem czy to się mieści do kieszeni? Ponieważ ja zostałem zdyskwalifikowany ze względu na to, że noszę bojówki. Wszyscy twierdzą, że są za duże. Ale to tak z czystej ciekawości, to jest Note dwa. To jest moja kieszeń. Widzicie, bez żadnego problemu. Jeszcze mógłbym tam wsadzić S trzy prawdopodobnie. I miniacza.
iPhone też by się jeszcze zmieścił.
Tak, jeszcze, żeby nie było, jeszcze iPhone'a tu upchniemy. No, teraz to już odstaje. Ale ciągle się wszystko mieści.
Tak.
Tak więc wykorzystamy Macosa, bo przyszedł dzisiaj w ładnych jeansach.
Bo normalnie chodzą upierdolonych, tak?
Normalnie chodzi w upierdolonych. I będzie wrzucał po kolei telefony. <laughs> Żeby nie było głupich pytań pod tytułem. Znaczy, pytań, no tekstów. To się nie może zmieścić do kieszeni. No dobra, Mako, zaczynaj.
Dobrze.
<laughs>
To jest pierwszy S trzy mini. No to mydełko wielkości iPhone'a.
Mydełko, wiadomo. Nie, no, no wiesz, bo to musi być wszystko udokumentowane, jak widać.
Wchodzi ładnie, leży głęboko. Jest okej. O dziwo, dziwnie to zabrzmiało. S trzy trochę większy.
No.
Zero problemu.
Usiądziesz w tym?
Pewnie, no zobacz, gdzie to mam.
No.
Bez problemu. No to głębokie kieszenie ja dosyć tutaj mam, ale to... Cóż.
I największa cegła.
Największa cegła w obudowie.
Jeszcze do tego w opakowaniu.
Najbardziej upieprzony. Wiadomo kogo.
Chciałem się czyścić.
Też jest spoko. Dla pewności, żeby przypadkowo nie uderzyć w ekran, ja bym go chował w ten sposób.
Dobra, wiesz co, usiądź w tym, żeby nie było wątpliwości.
Da radę, bez problemu.
No trochę wyglądasz, jakbyś miał G P S z samochodu wsadzony do, te, do kieszeni.
Ale to nie jest problem, naprawdę, jest wygodny. Teraz jeszcze możemy zrobić jeden test, bo wiele osób twierdzi, że ciężko się łapie z góry. Przyznam tak, o ile w tym małym złapanie paska z góry nie jest problematyczne, w S trzy, ja mam małe ręce, Lolek ma duże ręce, ja mam, znaczy małe, normalne. W S trzy też bez problemu, no to w Nocie już trzeba się trochę, żeby go trzymać normalnie, trzeba się nagimnastykować, ale w zasadzie dalej nie ma tragedii.
Być please, jak to mówią.
No, ale wiesz, moja ręka twoja.
Ciągle bez żadnego problemu. <laughs> No, podtekstyle są straszne.
Tak, to wiemy.
Schowamy to mydło. Weź to do, do kosza tam wrzuć.
Tak, weź to, weź to.
<laughs>
Czekaj, wiesz co, gdzie...
Nie, bo potem położę się na tym i się w dupę wbije. O, idealne miejsce na iPhone'a.
Okej. Dalej jest na iPhone'a.
No dobra, to by było na tyle. <laughs> Do zobaczenia.
Hej.
Hej.